E, witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziestego. Karty są rozłożone, ponieważ się wyłączyło nagrywanie, także nagramy to jeszcze raz. E, I co się tutaj u Was dzieje? Ogólnie tak, Wasza sytuacja, karta śmierci, przyczyny, siódemka kijów i piątka e, pentakli. Co jest wyzwaniem? Królowa mieczy, może być to osoba znaku e, powietrznego. E, co było w przeszłości? Trójka pucharów, co macie w głowie? Ósemka pentakli i siódemka pucharów. Sporo właśnie tych siódemek. Pod spodem mamy też siódemkę, pod spodem energii, siódemkę pentakli. Co nadchodzi w najbliższej przyszłości? Król kijów i to jest Wasza energia. To może być również osoba znaku lwa. Jak Wy siebie widzicie w tej sytuacji? Dwójka mieczy, otoczenie, szóstka mieczy. W, w obszarze takim niewidocznym, to czego nie widzimy, mamy kartę diabła i wynik bądź rada, potencjalny wynik rycerz pentakli. Ok, i co się tutaj dzieje? No, szykuje się zmiana, ta zmiana trochę nadchodzi i czego ona może dotyczyć? No, albo dotyczy jakiejś znajomości z osobą, może to być przyjaźń, tak? Bo mamy y, taką dosyć radosną kartę w przeszłości, trójkę pucharów, y, bądź porozumienie, bądź przyjaźń. Są to też jakieś wiadomości, które do nas dochodzą z jakiegoś takiego dosyć bliskiego kręgu, ale ta zmiana nadchodzi, prawda? I te trzy osoby, które tutaj były w przeszłości, teraz tak jakby śmierć do nich przychodzi. Tylko śmierć mówi o tym, że to już nadchodziło i można było się tego spodziewać powoli, ale właśnie systematycznie, krok po kroku. I myślę, że trochę barany jakby się izolują od tej zmiany, tak? Albo no, ta karta wskazuje, ta dwójka kijów, że tak jakby potrzebujecie jeszcze czasu, potrzebujecie jakby się zastanowić i izolujecie się od, albo od tych problemów, które nadchodzą, albo mówicie, że jeszcze nie, jeszcze chwila, jeszcze daj mi się zastanowić. Natomiast jakby to, co się dzieje w Twoim obszarze, no szóstka mieczy tutaj mówi o tym, że zmiana nadchodzi. I prawda, ciekawie jest, że Ty tak jakby zostajesz z tymi burzliwymi wodami w tle, natomiast ta szóstka mieczy mówi o tym, że ktoś odpływa od właśnie jakiegoś czy konfliktu interesów, czy um, tak jakby przenosi się w inne miejsce. To może być um, po prostu rozwiązanie znajomości, e, tak, ponieważ mamy tą kartę przyjaźni przeszłości, bądź po prostu zmiana.
I myślę, że tak jakby no, ta energia, która tutaj się pokazuje w najbliższej przyszłości, ten król e, kijów, mówi o takim zrozumieniu sytuacji, tak? Bo ta śmierć nadchodzi, ta zmiana nadchodzi i tak jakby dochodzi do tego króla i oni się spotykają i przychodzi pewnego rodzaju refleksja, ale myślę, że tutaj w ogóle nie widać jakiegoś zaskoczenia dla Ciebie, tylko jest po prostu tak jakby naturalnie przychodzi to w pewnym momencie i tak jakby no jest uświadomienie sobie, że to już jest teraz, tak? Co jest w ogóle przyczyną? I e, mamy siódemkę kijów e, i piątkę pentakli. I siódemka kijów jest kartą waleczną, kartą pokonywania jakby przeciwności, też stania takiego odważnie mm, e, jakby za swoimi przekonaniami. E, jest to trochę karta outsidera. No i mamy tą piątkę pentakli. Znowu jakieś tutaj odchodzenie. Ale piątka pentakli mówi o wybraniu trudnej drogi i w ogóle dużo jest tutaj właśnie tej energii takiej pod spodem, e, takiego wyboru jakby trudniejszej drogi, ale na własnych zasadach. Tu jest sporo takiej determinacji do tego, że zrobisz tak, jak ty będziesz chciał. No i może się to wiązać z niewygodą <clears throat> pewnego rodzaju, bo tak jakby obydwie karty mówią o tym, że jest zima. E, Może być ciężko, może trzeba będzie zacisnąć pasa, ale mamy wybór, czy wychodzimy do środka, do tego ciepełka, czy wybieramy samotną, trudną drogę. I no, siódemka kijów mówi o odwadze, o hartości ducha, e, także myślę, że tutaj idziesz po prostu po swojemu, bądź tak jakby no, jakaś osoba tutaj odchodzi, wybierając jakby własne przekonania, własną jakąś drogę i odchodzi w ogóle w inne miejsce, tak? Bo ta zmiana się szykuje i ona nie jest tutaj tak jakby zaskoczeniem, tak? Może ta dwójka kijów mówi, że nie chcesz się w to mieszać, dwójka mieczy, że albo nie chcesz się w to mieszać, albo tak jakby bronisz jakby swojej pozycji, izolujesz się trochę od tego, bądź tak jakby mm, trzymasz się od tego z dala w jakimś sensie, albo tak jakby to nie jest twoja decyzja tutaj. Natomiast tak jakby wiemy, że to nadchodzi. Tutaj nie ma jakby wielkiego zaskoczenia, dlatego ten król kijów, tak jakby kiedy to już dochodzi do niego, tak jakby w pełni on sobie to uświadamia, nie ma zaskoczenia, jest takie raczej uświadomienie sobie, że ten czas właśnie teraz nadszedł. Co jest wyzwaniem? No i mamy taką królową mieczy. Może być to znak właśnie powietrzny, ale tak jakby ta królowa mieczy jest trochę taką śmiercią, która tutaj nadchodzi, z jakąś komunikacją. I może właśnie trochę wy, Trochę właśnie izolujesz się od tego, co tak naprawdę się dzieje, może od tej konfrontacji z tą osobą, bo ona jest dosyć bezpośrednia i to będzie wyzwaniem, e, prawda? I trzeba się będzie spotkać i to omówić, tak? Ty ze swoim kijem e, i ta osoba ze swoim mieczem, tak? I coś, jakieś porozumienie tutaj będzie. Jeżeli to jest decyzja tej osoby, to ja mam wrażenie, że to jest ostateczna, bo śmierć mówi o tym, że tak jakby już przeszedł ten proces um, jakby myślenia na ten temat, podejmowania tej decyzji, ona jest taka jakby ostateczna, końcowa, tak? Teraz jest tylko wykonanie, krok po kroku, systematycznie. Także myślę, że może być konfrontacja z tą osobą i tak jakby może spojrzenie sobie w oczy e, może być tutaj wyzwaniem, tak? Bo jest to osoba, która mm, wychodzi tutaj naprzeciw z mocnym komunikatem, z informacją, tak? Której ty możesz nie chcesz usłyszeć, może nie chcesz tak jakby tego, tej, tej konfrontacji takiej właśnie jeden na jeden, może bardziej chcesz się od tego odizolować, tak? Jakby decyzja już, taj, już tutaj o tych zmianach na, następuje, tak? I jest to osoba, która albo właśnie ona wybiera tą trudną drogę, bo jest to zdecydowanie właśnie dwie karty odejścia, może nawet jakieś przeprowadzki albo zmiany takiej w ogóle u podstawy totalnej. Natomiast tak, co ty masz w głowie? No mamy ósemkę pentakli, więc dosyć pracowita karta i poza tym mamy pod spodem mm, jakieś pieniądze, coś, w co zainwestowałeś. Siódemka e, pentakli mówi o tym, że właśnie ta siódemka już jest tutaj zainwestowana i jakby my mamy w głowie dalszą pracę jakby nad tematem, tak? Zainwestowaliśmy już tak dużo i jest kontynuacja. Pod spodem mamy króla e, pentakli, więc znowu chodzi o jakąś stabilność, tak? Tym bardziej, że jakby wynik jest tym rycerzem pentakli. E, pod spodem jeszcze kochankowie, ok? Czyli jakiś wybór. E, natomiast właśnie ta siódemka mówi, że pracujemy, masz już tak jakby siedem zebranych, kolejny dopracowujesz, doszlifowujesz. Jest osiemdziesiąt procent, tak jakby siedemdziesiąt procent zainwestowane. W głowie masz, żeby to kontynuować, osiemdziesiąt procent, być może wszystko skończyć, tak? I siódemka pucharów tutaj również mówi o tym, że jakby mentalnie widzisz tutaj wiele możliwości, przyszłość, e, jakiś jeszcze dodatkowy, dodatkowy rozwój, tak, który można tutaj jeszcze zrealizować. Więc jakby Ty wierzysz, że tutaj warto dalej inwestować w tą sytuację. Myślę, że ktoś się z tego wy, jakby wykręca. Może być to na przykład rozwiązanie spółki bądź jakiegoś wspólnego interesu, tak? Ktoś nie wierzy w to, więc tak jakby podjął już dawno decyzję, aby odejść. Ok? Natomiast ty tak jakby się tutaj angażujesz i tak masz to w głowie, więc izolujesz się tutaj od jakichś problemów, tak? I co, co jest tak jakby ukryte w tym wszystkim? No, karta diabła może mówić o pewnego rodzaju tutaj manipulacji, tak? O um, jakichś chwytach takich, e, czy poniżej, nie chcę powiedzieć poniżej pasa, bo diabeł mówi o tym, że tak jakby może to, co jest ci powiedziane, ma jakieś drugie dno. Albo ktoś może próbować tutaj um, jakby, może nie szantażu, ale jakiejś takiej presji psychicznej w tej sytuacji w stosunku do ciebie. I to może być właśnie mieć wszystko jakieś takie drugie dno. Ta karta może również mówić o pewnego rodzaju um, uwikłaniu, bo diabeł mówi o tym, że jest tutaj jakaś kontrola sytuacji. Coś jest też również na rzeczy, tym bardziej, że on jest w ukryciu, tak? Także możesz nie widzieć, że tak jakby plan jest zupełnie inny niż jest ci tutaj przedstawiony. Ale decyzja jest już podjęta, tak? Być może powódki są ukryte, jakieś inne niż e, te przedstawione. Natomiast jest tutaj jakaś konfrontacja z jakąś ostateczną decyzją. E, czego będziesz doświadczać? I ten król kijów jest tutaj bardzo mądrą osobą, tak jakby myślę, że w tym punkcie następuje tutaj jakby takie ostateczne zrozumienie tematu, tak? On bierze ten kij i tak jakby opiera o swoją głowę. Wszystko dochodzi teraz, wszystko się składa tak jakby w całą układankę. Wracasz również do swojej energii i tak jakby jeżeli tutaj była podstawą jakaś przyjaźń, prawda, w przeszłości, ta trójka pucharów to są takie psiapsiuły, no to ta śmierć jakby pozbawia złudzeń, tak? Ten diabeł tak jakby e, wychodzi na jaw, że, prawda, to jest toksyczna, pewien, pewien toksyczny rodzaj relacji, wykorzystujący bądź manipulo-, manipulujący. Tak? Myślę, że to dochodzi e, do ciebie. No, karta śmierci mówi, że następuje zmiana i tak jakby yy, no nieodwracalna, tak? Ktoś tutaj odchodzi z całej tej sytuacji.
Okej, dobrze. No czym to się kończy? No mamy rycerza Pentakli. Rycerz Pentakli znowu tutaj taką stałą energię, zaangażowania, tak jakby dalszej, dalszej pracy nad czymś. E, Rycerz Pentakli też jest, może być tutaj nową osobą, e, propozycją jakąś, taką na dłuższy okres czasu, która przyniesie jakieś większe korzyści, ale to jest też karta jakiejś lojalności, wytrwałości, zaangażowania. Jest to wynik tej zmiany. Jest tutaj jakaś zmiana i jeszcze bardziej jakby angażujemy swoje środki. Teraz się tak zastanawiam, bo jednak ten diabeł mówi, natomiast ten diabeł mówi o tym, że nie widzisz jakiegoś drugiego dnia całej tej sytuacji. Myślę, że w jakiś sposób to do ciebie dochodzi. Ty zostajesz z pracą, w którą chcesz się zaangażować, bo widzisz wiele możliwości, tak? Albo takie możliwości zostały ci obiecane. No śmierć mówi, że decyzja została już podjęta, jest tylko ona, ona nadchodzi. Nadchodzi koniec jakiegoś porozumienia, jakiejś trójcy. Jaka by była rada dla baranów? Bo ten diabeł jest trochę martwiący, tak? Bo on mówi, że prawda, nie widzimy jakby jakiegoś przywiązania, nie widzimy tutaj jakiegoś uwikłania własnego w tej, w tej sytuacji, albo manipulowania. Jesteśmy tak, jakbyśmy byli manipulowani. Myślę, że jest pewnego rodzaju do, dojście do, do jakby do sedna sprawy, bo jakby w tej sytuacji ty trochę wypaczasz, odizolowujesz się od tego, co się tak naprawdę dzieje, a tutaj jakby decyzja nadchodzi wielkimi krokami i ona się nie cofa. Tak, śmierć nadchodzi, prawda, slowly but surely, czyli powoli, ale zdecydowanie i nie robi kroków w tył. Także to wszystko nadchodzi. Możesz to do pewnego momentu tutaj um, jakby do pewnego momentu ignorować, tak? Jest sporo zainwestowanych pieniędzy, bądź środków, bądź pracy jakiejś, tak? Ta siódemka znowu pucharów mówi o pewnego rodzaju iluzji, więc tu może to być tak jakby obiecane. Masz yy, jakby w głowie, aby dalej nad tym pracować, tak? Ale jednak ta siódemka pokazuje jakieś iluzoryczne rzeczy, tak? Tym bardziej, że jest ten diabeł. Jaka by była rada mm, dla... Bo wszystko się kończy jakąś propozycją, tak?
Finansową, jakąś dalszą pracą, rozłożeniem na pracy na kolejny plan. Okej, coś nam tutaj wypadło, tak? Dziesiątka e, kijów. I dziesiątka kijów w ogóle w tej talii mówi o odizolowaniu kogoś od reszty, tak? Ucięciu. E, dziesiątka kijów mówi też o ogromie jakby w ogóle obowiązków. Dziesiątka oznacza koniec, tak jakby doszło to już do ostatecznej, tak jakby już wszystkie kije, wszystkie doświadczenia zostały zebrane, tak? Więcej się nie da. Jest tak jakby zebranie wszystkiego na swoje barki. Więc ja myślę, że tutaj dobrym jest e, po pierwsze odchodzenie tej osoby i trzeba będzie odizolować. I my, myślę, że ten diabeł w pewnym sensie tu wychodzi na jaw i zdajesz sobie sprawę, tak, że to nie była przyjaźń, nie była dobra znajomość, tylko właśnie ta karta mówi o odizolowaniu kogoś od reszty albo siebie, odizolowaniu. I myślę, że tutaj jakby dochodzi do ciebie pewna, tak jakby uświadomienie sobie, że właśnie pewną decyzję tu trzeba podjąć, tak? No, dla ciebie jest to pewną rodzaju stabilności, jakby dalszym planem na przyszłość, tak? To jest karta stabilności, um, jakby jakiegoś dobrego planu, e, dalszego, myślę dalszej pracy. Natomiast ktoś tutaj rzeczywiście odchodzi i najlepiej by było odizolować go od reszty, bądź od twojego planu, od twojej tak jakby pracy, tak? Więc e, może ktoś po prostu zwalnia się w twojej firmie i dobrze by było tak jakby go odizolować od e, jakby tych spraw, obowiązków, dać mu odejść i uświadomić sobie, że było tutaj jakieś drugie dno tej znajomości. No dobrze, myślę, że to wszystko, barany. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.